Sobota. tysiąc dwieście dzieci z całej archidiecezji oraz sanktuaria Świętego Jana Pawła drugiego i Bożego Miłosierdzia. A motyw przewodni jeden – misje.
Zaprosiliśmy dzieci w tygodniu misyjnym i podczas trwania synodu biskupów w Rzymie. Chcemy, żeby dzieci włączyły się w to, tą odpowiedzialność za Kościół. Tutaj w naszej ojczyźnie, ale tak, żeby były otwarte na tych, którzy nie znają Chrystusa.
Dzieci są takim podatnym gruntem, którym można siać i rzeczywiście to owocuje, bo, bo mamy też owoce i w dorosłych, którzy kiedyś tam też brali udział w podobnych wydarzeniach i, i dziś jakby kontynuują i przyprowadzają swoje dzieci.
Misyjny Synod Dzieci to okazja do tego, aby od najmłodszych lat uczyć, że misjonarzem może i powinien być każdy z nas.
Bo można lepiej poznać świat, ludzi. To jest takie otwarcie się na nowych, na nowe znajomości, na cały świat w ogóle.
Myślisz, że misje, misjonarze to jest taka ważna posługa, to jest ważna sprawa dla was dzieci?
E, myślę, że tak, e, bo od takich osób, które właśnie w misjach em, uczestniczą, e, właśnie się można dużo nauczyć.
Tak jak od biskupa Roberta, który przewodniczył mszy świętej dla małych misjonarzy, a nie było to ich pierwsze spotkanie.
Te dzieci modliły się już od dawna za tego księdza y, obecnego biskupa, który był na misjach poprzez patronat misyjny, który prowadzimy, więc one już uczestniczyły, znają go ze zdjęcia czy z korespondencji, no i takie spotkanie z nim teraz na, na mszy świętej, no jest no niesamowitym takim przeżyciem.
To wsparcie jest bardzo ważne, dlatego też zawsze z wielką radością tutaj jestem w te soboty misyjne naszej diecezji, gdzie wtedy możemy razem z dziećmi się spotkać i po prostu mogę im osobiście podziękować za to wsparcie, które gdzieś tam odczuwałem, pracując wśród Brazylijczyków w Rio de Janeiro.
Czy dzisiaj więc serce misjonarza, patrząc na te tłumy dzieciaków, rośnie?
No oczywiście rośnie i, i uśmiech się pojawia i na przykład takie odkrycia są. Nie wiedziałem, że, że w Czańcu są Indianie na przykład, a są.
Radość i zabawa, ale za tym wszystkim kryją się prawdziwy duch misyjny, odpowiedzialność za Kościół i...
No i ta modlitwa za tych misjonarzy, to jest bardzo ważne. I za to dziękuję wszystkim, którzy też gdzieś wspierają misję w różnych sytuacjach, w różnych miejscach na świecie.
Nic mnie nie zatrwoży już wśród największych burz, bo Ty, Panie, jesteś ze mną.
Być może tego w kamerze nie widać, ale z każdej strony mijają nas grupy dzieci. Ta, jakie emocje księdzu dyrektorowi towarzyszą przede wszystkim, patrząc właśnie na tę całą grupę młodych ludzi?
Ja się trochę obawiałem, jak to wszystko wyjdzie, ale teraz widzę, że naprawdę dzieci to jest no, żywioł w takim dobrym znaczeniu radość. Oni tak to radośnie przeżywają i mam nadzieję, że to spotkanie ich umocni, a także i nas.
Karolina Zając, Archidiecezja Krakowska.